Cześć, Jessica z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę z pytaniami i odpowiedziami. Zapraszam do oglądania. Jak czujesz się przez prawie rok od porodu? Co teraz czujesz jako matka, żona i ogólnie? Czuję się bardzo dobrze, czuję się lepiej w swoim ciele niż czułam się przed porodem. Nabrałam dużej pewności siebie. Wiem, że jestem dużo silniejsza niż mi się wydawało. Bardzo sprawdzam się w roli mamy. Zawsze mi się wydawało, że macierzyństwo będzie ciężkie, że to będzie po prostu coś takiego nudnego, monotonnego, a prawda jest taka, że tak kocham moje dziecko. Myślę, że każda mama to potwierdzi, że dni mi przemijają po prostu tak szybko i tak mi ściska serce, jak patrzę, jak ona szybko rośnie. Cieszę się każdym dniem, cieszę się, że jest zdrowa, że jest pogodna, ale chciałabym czasem, <laughs> żeby ten czas zwolnił. Trochę masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Czy włosy Ci w ogóle wypadały po porodzie i czy robiłaś badania krwi po porodzie? Co teraz suplementujesz? Na chwilę obecną nic nie suplementuję, ponieważ nie czuję takiej potrzeby, mam bardzo silne paznokcie. Nie robiłam wyników krwi bezpośrednio po porodzie, ale chyba na 3 tygodnie przed i miałam bardzo dobre wyniki. Oprócz tego też sprawdzałam tarczycę, tarczyca też mi wyszła bardzo dobrze, w normie. Ogólnie poszłam do dentysty, już mam zapisaną kolejną wizytę, ponieważ odpuściłam za bardzo i nie byłam przez 2,5 roku u dentysty, więc jeżeli Wam to jeszcze gdzieś tam wisi, to zapiszcie się już najlepiej teraz, żeby nie zapomnieć. I też odwiedziłam ogólnie takiego lekarza, który sprawdził moje zdrowie, osłuchał ciśnienie i tym podobne rzeczy, ale badań krwi nie robiłam. I czy wypadły mi włosy? Tak, bardzo dużo mi wypadło włosów. Ja nigdy nie narzekałam na brak włosów, więc tych włosów jest sporo. Mimo wszystko jestem umówiona do fryzjera w lipcu i niedługo czeka mnie zmiana fryzury. Jestem ciekawa, czy podejrzewacie, na co się zdecydowałam. Czy planujecie powiększyć rodzinkę, aby różnica wieku pomiędzy dziećmi była mała, czy na razie nie planujecie nic? Przepraszam, jeśli to zbyt osobiste pytanie. Mnie akurat to pytanie w żaden sposób nie uraża, ale nie planujemy kolejnego dzidziusia w najbliższym czasie, z tego względu, że już za 8 miesięcy Russell będzie zmieniał pracę, znowu się będziemy przeprowadzać. Jeżeli zaszłabym teraz w ciążę, no to albo bym się przeprowadzała z takim <laughs> olbrzymim brzuchem, albo z noworodkiem, więc chyba sobie to lepiej odpuścić. Russell ma różnicę wieku 2 lata pomiędzy nim a jego starszą siostrą. Nie mają jakiejś super relacji, więc ja uważam, że To nie jest tak, że musi być mała różnica wieku, żeby dzieci się dobrze dogadywały. Nad tym trzeba pracować od początku. Rodzice muszą dzieciaki wspierać, żeby okazywać sobie czułość i wtedy nawet jak jest większa różnica wieku, to można te relacje pielęgnować. Tak przynajmniej ja uważam i znam różne różnice wieku pomiędzy rodzeństwem i faktycznie bardziej dbałość o relacje ma tu wpływ niż to, jaki jest czas pomiędzy dziećmi. Agnieszka gratuluje mi z okazji 14 tysięcy subskrypcji, to ja Wam bardzo dziękuję, bo to dzięki Wam się udało. Mam nadzieję, że moje pytanie nie będzie zbyt osobiste. Czasem w swoich filmikach wspominasz o swoim tacie, który pochodzi z Turcji. Zastanawiam się, czy masz z nim jakiś kontakt i czy poznał już Lili. I czy znasz choć trochę języka tureckiego? Pozdrawiam i ściskam Was mocno. Seviyorum, co oznacza kocham Cię i tak naprawdę na tym mój turecki się kończy. Nie mam kontaktu z tatą, znaczy jesteśmy znajomymi na <laughs> Facebooku, może to śmiesznie brzmi, ale nie widziałam go od 2009 roku. Nie lubię dramy, więc o tym nie mówię, ale tak naprawdę dla mnie to nie jest żaden temat tabu, ponieważ ja odkąd zaczęłam podstawówkę albo nawet zerówkę, coraz rzadziej się widziałam z tatą i ten kontakt po prostu się osłabiał regularnie, aż w końcu się uciął, kiedy wyleciałam pierwszy raz na wymianę do Stanów i nie widzieliśmy się przez te 10 miesięcy, potem wróciłam, mieliśmy się kilka razy zobaczyć, ale tak nie wyszło. Ja nigdy z tatą nie byłam jakoś bardzo blisko, może to też ze względu na to, że moja mama jest z Maćkiem, są już tyle lat razem, że nie pamiętam, jak to było bez Maćka. I on jest naprawdę, naprawdę super i mam z nim milion razy <laughs> lepszy kontakt niż z moim biologicznym ojcem i znowu pracujemy nad <laughs> relacjami, a nie nad tym, że ktoś po prostu jest z nami spokrewniony i mamy obowiązek z nim być w dobrych relacjach. Także dla mnie to nie jest żaden przykry temat, ale wiem, że wiele osób mogłoby poczuć się w mojej sytuacji jakoś dotkniętym albo być bardziej wrażliwym. Uwierzcie mi, ja to mam przepracowane <laughs> i nawet jak o tym mówię, nie jest mi głupio, smutno. Tak jest i jest. Witaj, zastanawiają mnie różnice kulturowe względem wychowywania dziecka w USA a Europie. Jakie są różnice? Na przykładzie w Azji, Korei dzieci zazwyczaj nie sypiają w łóżeczku lub z rodzicami, lecz w salonie w końcu, na podłodze, w którym też się bawią. Oczywiście są różnice, ale Ameryka jest takim zlepkiem różnych kultur, że często ciężko mi tutaj się wypowiedzieć jednoznacznie, jak coś jest, bo w każdym domu jest inaczej. Na przykład my jesteśmy amerykańską rodziną, ale ja jestem Polką, więc wydaje mi się, że chowam Lili bardziej po polsku. I tyle to jest kultur, że każdy inaczej chowa dziecko. Mogę zrobić o tym cały filmik, bo kiedy się zastanowię, to na pewno tych kulturowych różnic będzie dużo więcej.
Ale wydaje mi się, że przede wszystkim taką największą różnicą jest tu, że tu jest więcej luzu. Ewa pyta, czy dopadł Was kryzys po urodzeniu dziecka, oczywiście w małżeństwie, co niestety często się zdarza. Zapytałam Russella, co on na ten temat sądzi i on powiedział, że nie. Ja jednak nie uważam, że są odpowiedzi nie, tak, w takich pytaniach odpowiednie, ponieważ temat jest bardzo skomplikowany. Czy mamy kryzys? Nie, też uważam, że nie mamy kryzysu, ale mogę powiedzieć, że mamy częściej spięcia, kiedy na przykład jesteśmy zmęczeni. Jeżeli dziecko nie śpi w ciągu dnia i nocy i mamy do tego jeszcze jakieś stresujące obowiązki, to na pewno częściej się sprzeczamy niż wcześniej, ale u nas nie ma takich, nie wiem, agresywnych kłótni, my bardziej rozmawiamy ze sobą, coś sobie powiemy, nie pasuje mi to, szybko wyjaśniamy sobie takie sytuacje i nie przeciągamy tego w czasie, nie powracamy też do różnych kłopotów z przeszłości. Jeżeli coś już jest rozwiązane, to jest to temat zakończony i do niego nie powracamy. Jak dzielicie obowiązki w domu, bo ostatnio widziałam na vlogu, jak Russell wstawia pranie, co było takie urocze. Russell wstawia pranie, Russell codziennie po kolacji sprząta fotelik Lili, ogólnie wszystko po kolacji, to co <laughs> gotowałam, co zrobiłam, bałagan. Jeżeli coś tam jeszcze zostało i nie sprzątałam na bieżąco, a że się opiekuję dzieckiem, no to teraz rzadziej sprzątam na bieżąco. Russell pomaga mi tak naprawdę we wszystkim, jeżeli chodzi o prace domowe, chociaż to głównie ja się tym zajmuję. On się głównie zajmuje samochodami, ale ja również, jeżeli jestem w domu i on sprząta auto, to mu pomogę. Zdecydowanie jedziemy razem jako drużyna. Kiedy mam problem uśpić Lili, wysyłam mu SMS-a, potrzebuję cię, on przychodzi, ja wychodzę, tak jak na przykład wczoraj czytałam książkę, a on uśpił Lili i szczerze mówiąc, ostatnio lepiej mu to idzie niż mi. Jak to jest z podatkiem za zakupy spożywcze? W sensie jest tak, że tylko jeden podatek od ceny końcowej, czy każdy produkt, tak jak w Polsce, ma swój podatek? I jeszcze chciałabym dodać, że jeżeli jesteście szczęśliwi, a wierzę, że tak jest, to bardzo się cieszę, bo z każdym zdjęciem czy filmikiem udowadniacie, że się da, jeśli się chce i to jest piękne. Trzymaj się cieplutko. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że każdy produkt jest opodatkowany, chociaż w różnych stanach różnie to wynika, gdzieniegdzie nie jest opodatkowane jedzenie, gdzieniegdzie nie jest opodatkowana elektronika. Na przykład w stanie New Hampshire nie mamy w ogóle podatku. Jeżeli za iPoda widzę, że jest cena $100, to płacimy $100, więc Skomplikowany temat i w każdym stanie jest inaczej. Wydaje mi się, że o podatkach mogłabym nagrać oddzielny filmik, ale musiałabym się bardzo dobrze do niego przygotować, bo jestem pewna, że ktoś by zawsze powiedział, że tu się mylę. <laughs> Czy kiedykolwiek spotkałaś się z krzywymi spojrzeniami w USA ze względu na polskie pochodzenie? Nie. Czy w USA pracodawcy uznają Twoje polskie wykształcenie? Czy planowałaś lub planujesz ewaluować swoje polskie wykształcenie na amerykańskie standardy? Planuję. A więc jeżeli chodzi o wykształcenie, to zależy od pracodawcy. Ogólnie nie mam licencji na wykonywanie mojego zawodu, więc nie mogę go wykonywać, ale kiedy potrzebowałam dyplomu, żeby dostać moją starą pracę, to mój pracodawca to zaakceptował. Jeżeli będę szła na studia, to będę musiała na pewno udać się do specjalisty, żeby zobaczyć, ile punktów z Polski będę mogła przełożyć na moje studia amerykańskie. Wolałabym tego nie zaczynać od zera. Gdybyś mogła, to wolałabyś skupić się na karierze zawodowej czy prowadzeniu domu? Najchętniej chciałabym mieć duży kanał, z którego mogłabym się utrzymywać, ale z drugiej strony nie jestem w stanie zapłacić ceny, która idzie za tym, żeby posiadać naprawdę duży kanał. Na poprzednim kanale, kiedy okazało się, że mam 30 tysięcy subskrypcji i przyszło dużo trolli, to po prostu stamtąd uciekłam i teraz mamy mniejszy kanał i jest fajniej, bo mamy kontakt. Ja się czuję dużo swobodniej, ale gdyby były same takie słodkie osoby, co no po prostu nie można <laughs> wierzyć, wiem, że to nie mamy na to wpływu, no to wtedy bym chciała pracować z domu i działać w internecie. To by była wymarzona praca. Jakie jest podejście do USA do niepracujących matek? Pozdrowionka dla Ciebie i rodzinki. Dużo jest mam w moim otoczeniu, które nie pracują, ponieważ nie ma takiego macierzyńskiego urlopu i jeżeli ktoś ma czwórkę dzieci, to taniej zostać w domu niż wysłać każde z tych dzieci do przedszkola. Ale tutaj też zależy od rodziny. Jeżeli mama się tutaj sprawdza i jest szczęśliwa w domu, to wydaje mi się, że ludzie jej raczej nie oceniają. No chyba że jest takim typowym leniem, że siedzi w domu, a jeszcze ma brudno, dzieci są niedopilnowane, no to wtedy wiadomo. Ale jeżeli dzieci są zadbane i czyste, to myślę, że nikomu nic do tego. Jak wasze weselne plany? Wesele jest odwołane, miało być za miesiąc, za 17 dni. Ale dostaliśmy zwrot zaliczki i temat jest zakończony. Na razie nie chcę już nawet o tym myśleć. Wydaje mi się, że takie wielkie przyjęcie póki co nie jest nam pisane. Hej, ile razy już się przeprowadzaliście ze względu na pracę twojego męża? I jak wyglądały przeprowadzki? Ktoś wam pomagał? Możecie wybrać, czy chcecie, żeby was przeprowadzało Army, czy wy chcecie sami przeprowadzić się na własną rękę i Army oddaje wam pieniądze. My zawsze wolimy to zrobić sami i zgłaszamy się ze wszystkimi paragonami, żeby nam po prostu pokryli tą kwotę za przeprowadzkę. Przeprowadzaliśmy się raz z Georgii do Teksasu, a ogólnie mieszkaliśmy razem w Georgii. W Teksasie mieliśmy jedno mieszkanie, w międzyczasie byliśmy tak trochę bezdomni, jak Russell był na rotacji, to ja mieszkałam z rodziną i teraz mieszkamy w tym domu już 3 lata. No ale jak mieszkałam z rodziną, to się przeprowadzałam co miesiąc, więc kurczę, jakbym miała tak policzyć, to ciężko, ale tak powiedzmy 3 główne mieszkania, 2 mieszkania i jeden dom. Jak wygląda urlop macierzyński w USA w sensie finansowym? Zamierzasz szukać pracy, jak się przeprowadzicie? Czy zamierzam szukać pracy? Podejrzewam, że tak. Czy jest urlop macierzyński? Chyba teraz zmienili na 12 tygodni. Nie znam szczegółów, każda firma może mieć inne. Nie byłam nigdy na macierzyńskim, więc nie wiem. Tak ogólnie powiedz, jakie plany z przeprowadzką. Aha, tutaj właśnie to już opowiadałam w poprzednim filmiku, jeżeli jeszcze nie wiecie, co z pracą Russella. Proszę pogadaj z nami o tym trochę, takie przemyślenia, co planujecie, gdzie siebie widzisz. Takie zwykłe wasze wyobrażenia, jakie macie. Ciekawi mnie, gdzie chcecie ruszyć do pracy, ty i Russell. Myślę, że o większości opowiedziałam, ale jeszcze chciałam powiedzieć tylko, że mój Russell jest kochany i powiedział, że jeżeli będzie nas na to stać, to mogę po prostu, jak się przeprowadzimy, iść na studia. On <laughs> nie wyśle mnie do pracy, jeżeli wolę zostać z Lili w domu, to jemu to też nie przeszkadza. Dziękuję Wam bardzo za te pytania. Mam nadzieję, że Wasza ciekawość została zaspokojona. Ja mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi notyfikacjami, a my widzimy się już następnym razem. Pa, pa!